Witam serdecznie. No cóż, zostało bardzo mało czasu do meczu ze Śląskiem. Meczu bardzo trudnego, bardzo ważnego dla nas. Po pierwszym udanym spotkaniu przyjeżdża do nas zespół, który reprezentował nas w Pucharach Polski. Nie sugerujemy się tym, że przegrał ostatnio dwa mecze, bo w tych obydwu meczach i z Legią, i z IFK Göteborg, który miałem też okazję obejrzeć, grał bardzo solidnie, brakowało troszeczkę szczęścia w niektórych sytuacjach, przeciwnik był skuteczniejszy i na pewno czeka nas bardzo trudne zadanie. Nie liczę na zmęczenie piłkarzy Śląska, bo jak się gra w pucharach, to dodatkowa motywacja zawsze w zawodnikach występuje. Sam wiem, jak pracowałem w Zagłębiu, czy będąc jeszcze w Amice, po meczach pucharowych nie czuło się tego zmęczenia, zawsze czuło się taką podbudowę, że się grało w Europie i to doświadczenie się będzie chciało przekazać na nasze podwórko. Także szykujemy się do tego spotkania bardzo skoncentrowani, dopracowujemy szczegóły, zastanawiamy się, kto powinien zastąpić kontuzjowanego Akę. Jest kilka możliwości, ale ostatecznej decyzji jeszcze nie podjęliśmy. Czekamy do ostatniego treningu i wtedy podejmiemy decyzję. Wypadł nam Aka, także jeden z młodych zawodników dołączy do naszego grona. 18 zawodników w poprzedniej kolejce nie było z nami Kuna, nie było z nami Walskiego, Listkowskiego. Sytuacja jest o tyle łatwa dla tego, który do nas dołączy, że Listkowski i Walski są lekko kontuzjowani, nie trenują z drużyną, także prawdopodobnie będzie to Dominik Kun, o ile coś nieprzewidywanego się nie wydarzy. Jak chce zdobyć Puchar Polski, to nie może sobie wybierać przeciwnika i tutaj dla mnie nie jest problemem to, że musimy grać z Jagiellonią, tylko ta odległość na pewno przeraża, bo zagramy u siebie w domu, później pojedziemy do Białegostoku i prawdopodobnie będziemy musieli wrócić tutaj z powrotem, bo gramy w poniedziałek z Podbeskidziem. Gdyby to był piątek albo sobota, to prawdopodobnie byśmy zostali, a tak myślę, że będziemy wracać do Szczecina, chociaż nie jest to jeszcze przesądzone. Sprawdzamy różne możliwości połączenia samolotowe, między innymi na Śląsk. Być może uda się, nie wiem, może Państwo wiecie, czy z Szczecina do Krakowa lata latem samolot, czy nie? Nie wiecie? Nie ma, nic takiego nie ma, tak? No to nie wiem, zastanowimy się nad tym. Na pewno przeciwnik bardzo wymagający, bardzo trudny, reprezentował nas w pucharach, trzeci zespół naszej ekstraklasy, ale mówię, z dobrym zespołem się dobrze gra, tutaj na pewno nie ma wśród nas jakiegoś załamania, że akurat musimy z Jagiellonią grać. To jest puchar, to jest jeden mecz, wszystko się może zdarzyć, jak będzie dobrze grał, to nie ma znaczenia, czy grasz u siebie, czy na wyjeździe, boisko wszędzie jest podobne. My i Jagiellonia mamy najlepsze boiska w Polsce, także dla nas to nie jest żaden problem. Bramki wszędzie takie same. Patryk dał dobrą zmianę w Poznaniu, dobrze prezentuje się w tygodniu, ale też strategia. Ja jako trener wolałbym mieć takiego Patryka też na ławce rezerwowych, który wejdzie, ożywi drużynę. No jeśli Patryk będzie grał od początku, to prawdopodobnie w którejś minucie trzeba będzie go zmienić, a nie mamy już takiego zawodnika o podobnej charakterystyce, dlatego zastanawiamy się na różne sposoby, co będzie dla nas lepsze, czy wystawienie Patryka od początku, czy być może innego zawodnika, a Patryk w drugiej połowie, chociaż lepiej, żeby on tego nie słyszał. <laughs> No żartuję oczywiście. Pomyślimy o tym. Mamy dwie możliwości, rozpatrujemy. Czujemy się okej, jeśli chodzi o taką sferę psychiczną, bo jak wygrywasz z mistrzem Polski, zawsze jest okej, ale też zdajemy sobie sprawę, że to już historia, tego nie zmienimy, nie chcemy wracać już do Lecha, do Poznania, dopóki nie będzie czekał nas kolejny mecz z nimi. Od początku tygodnia analizujemy grę Śląska, pokazuję zawodnikom, na co trzeba zwrócić uwagę, że Śląsk to dobra drużyna, doświadczony zespół przede wszystkim, może nie ma zbyt szerokiej kadry, ale ci, którzy są, to są bardzo dobrymi piłkarzami. Na to zwracamy uwagę, na zachowania poszczególnych zawodników. Atmosfera jest ok, ale wiemy, że to jest jeden z 29 meczów i do końca daleka droga, będą jeszcze gorsze, trudniejsze momenty, zakręty, wyboje i musimy być na to przygotowani, ale też powtarzam zawodnikom, że z piłką, ze sportem jest tak, że jeśli już ruszyłeś z miejsca, popchnąłeś ten wagon, to musisz pchać dalej, bo później znowu dużo sił trzeba, żeby ten wagon z miejsca ruszyć, tą lokomotywę, tak jak w Poznaniu. Dlatego chcemy zagrać jak najlepsze spotkanie. Mamy świadomość, że te mecze finałowe w Szczecinie nie wyglądały najlepiej pod względem punktowym, chociaż sportowo one nie wyglądały też tragicznie, ale brakło nam punktów i chcemy przede wszystkim dobrze zagrać. Pogoda dla kibiców idealna, myślę 15:30 to jest dobry czas w niedzielę po południu, żeby przyjść tutaj w licznym gronie, dopingować swój zespół, a my zrobimy wszystko, żeby zagrać jak najlepsze spotkanie. Wynik jest zawsze sprawą otwartą.